Siema, siema, z tej strony Suchy i chciałem wam w krótkim filmiku przedstawić, co nas czeka w grudniowym evencie w PoE. Przede wszystkim będą trzy eventy. Jeden to Mayhem, drugi Endless Delve i Flashback. W tygodniowym evencie Mayhem będziemy levelować swoją postać. Trzeba będzie wbić jak najwyższy level oczywiście. Będziemy na swojej drodze do levelowania spotykać modyfikatory lig z Anarchy, Invasion, Breath, Ambush, Torment i Harbinger. Na każdym obszarze możemy spotkać różne scenariusze. Może to być 12 Rogue Exile, może to być 20 Strongboxów, 20 Invasion Bosses, 10 Breaches, 20 Torment Spirit lub 20 Harbingerów, ale też spotkałem się z tym, że mogą być one mieszane. Nagrody w wydarzeniu. Najlepiej 5 z każdej klasy wstąpienia w każdej z czterech wersji wydarzenia, standardowa czy SFF, Hardcore czy Hardcore SFF, możemy otrzymać autorytet półboga. Więc to jest taki skin do broni. Natomiast tak, po wbiciu 50 levelu dostajemy na pewno z Mystery Boxa. Po wbiciu 60 levelu możemy uczestniczyć w losowaniu skinów, efektów, do wszystkiego, co PoE nam dostarcza, więc tutaj na 60 levelu mogą to być footprints, mogą to być Ghost Flame Skull, czyli czaszeczki, możemy efekt wizualny broni dostać. Do wbicie 70 levelu bierzemy udział w losowaniu randomowych portali. To jest Necrotic, Spirit i Arcane. Po wbiciu 80 levelu możemy dostać, bo to nie jest gwarantowane na 100%, efekty postaci. Wbicie 85 daje nam możliwość wylosowania pełnego setu. Wbicie 90 levelu możemy dostać płaszcz, możemy dostać skrzydły.
Skrzydła, a po wbiciu 95 możemy dostać też skrzydła, Armory Packa i Dragon Hunter Herald. Nawet nie wiem, to jest jakiś efekt chyba do skinu, nie wiem. To jest Mayhem, natomiast i on będzie dostępny, znaczy w sumie już jest dostępny, bo ja wbiłem na nim 60 level. On jest dostępny od 4 grudnia do 11 grudnia, natomiast od 11 grudnia będziemy zmagać się w jaskiniach, w sensie w Delwie i również za 5 osób, które bije najszybciej, czy 5 najlepszych postaci, które biją, dostają właśnie skina. Natomiast tak jak w przypadku Mayhema, będziemy levelować swoją postać i od 50 zwyż będziemy otrzymywać kolejne inne skiny. Natomiast różnica jest taka, że w evencie Delve będziemy levelować swoją postać tylko w kopalni, więc nie będzie dostępnych aktów, będzie tylko kopalnia. Nie będzie się można wymieniać, nie będzie można chyba nic robić, tylko będzie można kopać głębiej. Natomiast od 18 grudnia będzie flashback z napadu i tam będzie po prostu wszystko pomieszane. Tak samo jak tutaj będziemy sobie wbijać level postaci. No i to tak pokrótce, co nas czeka w PoE. Skiny są fajne, warto sobie zagrać. Ktoś chce sobie odświeżyć. Zawsze to jest fajne, że jak startujemy nowy sezon, to można się fajnie bawić. Zawsze to jest jakieś odświeżenie, a tutaj mamy możliwość trzykrotnego odświeżenia postaci i jeszcze przy odrobinie szczęścia możemy wylosować sobie fajne skiny, więc to jest czad. Mam nadzieję, że częściej będą takie wydarzenia. No i cóż, po tych eventach 7 stycznia będzie ogłoszenie na żywo patcha 3.13. 11 stycznia skończy się napad. 15 stycznia zostanie uruchomiony Patch i sezon 3.13. <clears throat> Także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się serdecznie. Na razie. Bye.